Więc tak, ciepła herbatka na rana. Też tak za gorąca jest. Zdecydowanie za gorąca, więc mam chwilę przerwy, aby trochę jeszcze pomyśleć, co by tu zrobić, jakie tu począć działania w ogóle. Wiem, że jeszcze muszę coś sobie zjeść na szybciutko. No, tylko oczywiście zanim coś znajdę w tym plecaku, to trochę minie. Ale coś się może wykmini? No, jest kanapeczka, także elegancko. Zaraz coś szybko skonsumuję. I powiem wam, że... Kurde, może się odsłonię. Bo jak burak. Tak gadam was komierca, jest naprawdę już się robi trochę dosyć zimno. Powiem wam tak, ryby nie biorą, bądź ich tu nie ma. Nie ma absolutnie bladego pojęcia, ale możliwe, że nie biorą, ponieważ nie tylko ja mam tak słabe <laughs> efekty w tym roku. W tym roku to już jest trzeci albo czwarty wjazd, a jestem bez rybki. Ale ja się nie przejmuję tym. Zobaczcie, gdzie jestem. Czysta natura. Nie słychać żadnego samochodu, nie słychać żadnego człowieka. Tam w oddali się kąpią kaczuszki. Tu mam za sobą las, świeci słoneczko, jest cisza. Słychać tylko naturę i to jest coś pięknego. To jest coś, dlaczego <laughs> warto rzucać i nawet nie łowić ryb, tylko po prostu przebywać w takich pięknych okolicznościach natury. Ale fajnie by było złapać jakąkolwiek rybkę, wiadomo, bo tak to działa, że my nie chodzimy po to tylko, żeby popodziwiać, nie wiem, krzaczki i śnieg jak pada, tylko po to, żeby też coś czasami złapać. Także ja zabieram się do konsumpcji i widzimy się przy ogromnym pstrągu. Tak. Generalnie to ryby nie biorą. Żadna nowość. No. To spróbuję na woblerka w malowaniu pstrążka, ale coś tu widzę, że... O takiego.
Ale nic tu nie wychodzi zbytnio. Tu próbuję przy tych zalanych trawach. O, jakieś dotknięcie, ale to chyba jelito. Miałeś? Panie, tu nie ma ryb.
Ja nie wiem, co to się kiedyś stało, że ja miałem te ryby. A tak. 600 kilometrów pół godziny strzeliłem.
Masz BMK. Powiem wam generalnie, że bardzo słabo jest. Ponieważ woda jest za wysoka i ryby nie biorą. Woda wysoka to tylko pomaga w łowieniu okoni na rzece, ale jeśli chodzi o pstrągi,
No może być, że wiesz, jak on jest siedzą, tak całe lato jest niska woda, cały
ja jestem zdezorientowany.
No ale może tak być, no.
Może, no. Ale fajnie, bo przynajmniej jedno branie było, także ja już jestem zadowolony generalnie. Na następny wyjazd testuję wędkę inną. A jest w porządku. Aczkolwiek mogłem wziąć trochę dłuższą. Szczerze też nie wiedziałem, czego się spodziewać, ponieważ jestem tu pierwszy raz. O, tutaj fajnie. Kończy się zielsko. Zaczyna się rynna, tak jakby. Spróbuję po cichu tutaj zejść. I spróbować tej kropa z tej rynny wyciągnąć. No nie wiem, czemu wziąłem wędkę do brodzenia, jeżeli łowię z brzegu. Ale nie jest tak źle. Najpierw trochę wyżej ręce wyciągnę. Była ryba, była ryba. Miałem rybę. No. Ale on no to zielsko, ale tam tutaj blisko to ryba.
Chyba zmienię to woblerka na Twitcha. Twitchu, ufam tobie. Wezmę tego, na którego było branie. Mam jeszcze parę mniejszych, ale to za wysoka woda jest. Ja nie chcę tego tak schodzić. Na płytką wodę będą świetne. Jak wezmę sobie kijek do 4 gram. Ten trochę jest. Ten kijek to jest trochę do cięższy przynajmniej moim zdaniem. No faktycznie jest do 14 gram, to robi różnicę. No ja taki właśnie chciałem, żeby był mocny, bo spodziewam się dużych kropów. Spodziewam się tych dużych kropów, może nie na tej rzece, już nigdy nie wiadomo. Może taki 60 tak się kryje. Tu też mam plecionkę 0,10. To jest drugie. Ej! Kurde, odprowadził mi, nagrałeś na kamerce. Tak. Taka trzydziesteczka. Dwa razy mi w tym miejscu uderzał. Ciekawe, czy go nie spłoszyłem, czy mnie zobaczył. Dobra, są tu ryby, <laughs> widzowie. Ja pierdziłem, ale się cieszę. Nie macie pojęcia, jak jestem zadowolony z tego, że mi tutaj wyszła ryba.
3 0 3 0 3 0 3 0.
Pierwsze miałem branie. Szok.
Nie wiem, czy to było widać, ale wszedł mi pstrąg. I to twisterka. Są tutaj. O. Może jeszcze raz. Nie był duży, ale rybka. A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj tak, piąta wyprawa na pstrągi na zero, znowu na zero. Także myślę, że i tak wam wpuszczę ten film, ponieważ już widziałem parę youtuberów, że zrobili film bez ryb, taki pokazujący, że faktycznie no nie zawsze łowi się te ryby i te wędkarstwo właśnie wygląda w ten sposób, że to są zmagania, takie starania, aby dorwać to wymarzoną rybkę, zrobić jej zdjęcie i wypuścić ją do wody. Tam idzie sobie Marcin. Po drugiej stronie. No dzisiaj bardzo ciężki dzień. Na początku padało trochę. Teraz robi się już zimno, ponieważ słońce już zachodzi, jest godzina bodajże 15:20. No jesteśmy dzisiaj bez absolutnie jakiegokolwiek kontaktu. Poszliśmy w górę. Wiem, że trochę źle, nie powinno się, ale ostatnio jak byłem, to w dole nie miałem żadnego brania, a spędziłem naprawdę kilka ładnych godzin i przeszłem z 3 km i absolutnie żadnego brania, a potem poszedłem na sam koniec trochę w górę i miałem rybkę. Także postanowiliśmy, że pójdziemy w górę. Pewnie to był błąd, <laughs> bo zawsze coś takiego się dzieje, I zróbmy cel. My wędkarscy youtuberzy. Hashtag film bez ryb. Bo tak sobie właśnie myślę, że te ryby to chyba nie jest wymóg do tych wędkarskich filmów. Tak samo jak mój film wędkarz, że to pokazanie po prostu wyprawy, przygody na ryby, a nie samych ryb tak naprawdę. Bo widzicie, wędkarstwo wygląda w ten sposób, że się jeździ 10, 15, 20 razy, jest nic, a pojedzie się raz pewnego dnia, no i nagra się piękny materiał albo połowi się pięknych ryb. I tak to wygląda. I tutaj wszystkie ryby, szczególnie zimą, są mega, mega wypracowane. Nie, Marcinie?
Tak.
Marcin potwierdza. Co?
Same dziki i jenoty.
Dziki kury, jenoty, pstrągów nie ma. Ale rzeczka wygląda przepięknie. Niestety, jak widzicie, nic się nie udało złowić. Jeszcze pójdziemy trochę w dół, ale myślę, że to za wiele nie da, także na tym etapie jeszcze raz zapraszam Was serdecznie do oglądania, subskrybowania, lajkowania i komentowania. Cześć! Co? Jaki kij, Marcin? Cenna przynęta. Zobaczcie, jak o nią walczy. O. O, tam wisi. <laughs>